To co dzisiaj, kosiarki będą potrzebne, czy pługi raczej? <laughs> Monika Kubiaczyk zna.
Myślę, że pługi, chociaż nie wiadomo, jak to woli.
<laughs> Zależy, kto co lubi.
Dokładnie. Bałwany jak najbardziej będzie można lepić, bo to weekend wolny dla większości z nas, szczególnie dla dzieci, także myślę, że taka frajda przy okazji jak najbardziej wskazana. A z kolei dorosłych, którzy bardziej myślą już o tym, jakie warunki na drogach będą panować, bardziej się stresują tymi opadami śniegu, no to ostrzegamy i apelujemy o rozsądek. I też trochę uspokajamy, bo służby, które odgarniają nam śnieg z dróg, są jak najbardziej w gotowości i już z samego rana działają. Śniegu jest dużo, będzie jeszcze więcej, bo te opady z samego rana na południu występują. W drugiej części dnia również będzie sypało. Najintensywniej na Podkarpaciu, w Małopolsce i na Górnym Śląsku. Zachmurzenie całkowite, także to, co zobaczymy na dole, biel, to tak samo jak spojrzymy do góry, również biały obrazek nieba, z którego będzie sypał śnieg. I piękna aura utrzyma się jak najbardziej, przynajmniej do jutra, bo temperatura jeszcze spadnie, a jutro jest szansa na sporą ilość słońca, także ten śnieg plus słońce da nam naprawdę bardzo ładny krajobraz. Tymczasem sprawdzamy, co się dzieje w Europie. Na pogodę w Polsce ma oczywiście wpływ układ niskiego ciśnienia, ale nie tylko u nas. Na południu, wschodzie czy po części na północy kontynentu pochmurna, deszczowa lub śnieżna aura. Układ wysokiego ciśnienia owszem, też ma wpływ na pogodę w Europie. I to na przykład w Berlinie, w Londynie, Paryżu, Madrycie czy w Oslo. Tam dziś słonecznie, ale no nie powiedziałabym, że ciepło, bo zaledwie osiem, trzy stopnie, minus sześć w Oslo to oczywiście najchłodniej. Najcieplej w Atenach, tutaj dziewiętnastka. W tym momencie opady śniegu tak samo jak padało na południu, tak samo pada, ale rozszerzają się o Łódź i Poznań. Na północy jedynie w Kołobrzegu pruszy teraz śnieg. Pogodnie w tym momencie w Gorzowie Wielkopolskim i na Pomorzu Zachodnim, a w Olsztynie z samego rana utrzymują się mgły, także uwaga, tutaj może być ograniczona widoczność. W drugiej części dnia już sam śnieg i deszcz będą nam przeszkadzać. Najintensywniej, tak jak już wspomniałam, popada na Górnym Śląsku, w Małopolsce i na Podkarpaciu. W pozostałych województwach, miejscach na południu również pada, będzie padać. Łódź, Warszawa, Zielona Góra, Gorzów Wielkopolski. Tu też sypnie śniegiem. W, w Kołobrzegu, a także w rejonie Zatoki Gdańskiej opady mieszane deszczu bądź deszczu ze śniegiem, ponieważ tutaj temperatura będzie na plusie. Najchłodniej dziś w Suwałkach, minus trzy i tam nie prognozujemy żadnych opadów. Ten śnieg, który spadnie, dodatkowo silny wiatr w wyższych partiach gór mogą powodować zamiecie śnieżne, także uważajmy przy wszelakich wędrówkach. Najlepiej sobie je oczywiście odpuścić, ale jeżeli już wychodzimy, to Doświadczenie na pewno ze sobą wziąć i zdrowy rozsądek. Na drogach też on się przyda. Na północy też uważajmy, chociaż tam opady będą mniej intensywne. Warunki biometeo dziś niekorzystne, temperatura odczuwalna trochę niższa od tej wskazywanej przez termometr, także ubierajmy się ciepło. Jakość powietrza niestety od paru dni bardzo zła, szczególnie w Kaliszu, Łodzi i w Lublinie. Zielone punkty, czyli czyste powietrze na naszej mapie, jedynie na Górnym Śląsku, a także na krańcach północnych. I to tyle na teraz ode mnie. Życzę Państwu miłego dnia, bezpiecznego przede wszystkim i do zobaczenia jutro z samego rana.